Tak, i ostatni raz tu dzisiaj wchodzę. Zobaczcie. 25. To będzie na jutro. To jest aluminium. Z petami nie biorę. Tak to tu wygląda niestety. A zobaczcie tutaj. Jeszcze jedna 25. To już mamy dwie. Tu jest jedna piętnastka. Wszystko na jutro. Jutro zrobię normalny filmik, moi drodzy. W tym tygodniu niestety nie miałem czasu. Tak jak wam mówiłem. Co to jest? Nie. Tu jest kolejna. Piętnastka? Nie. Dobra, nie będę przynudzał. Na razie. No i to wszystko, moi drodzy. 3 razy 15 i 2 razy 25. To jest na jutro. No jeszcze zajrzałem do tej torby, nie? Zobaczcie. Trzecia za 25. To mamy 3 razy 25 i 3 razy 15. Już jest późno. Aha, i chciałem wam jeszcze powiedzieć, że tam po zawodach już, nie? Też jeszcze jedną znalazłem, zobaczcie. Oprócz tego ten drut tam, nie? I jeszcze taka. O. A teraz jadę naprawdę do domu. Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj znowu taka robota. Krzaczory. Już jedna strona gotowa. Tutaj już jest gotowe. A filmik wleci chyba za 2 dni, bo teraz 2 dni będę tutaj działał. Trawniki, te żywopłoty, to wszystko trzeba zrobić. Filmik dopiero za 2 dni. Życzę wszystkiego najlepszego. No, stoję tu. Stoję tu i czekam, aż taka babcia tu przestanie wrzucać, nie? W tym jednym już znalazłem tutaj, w tym koszu, taką wygniecioną. A tam sobie dopiero zobaczę, co w tym drugim jest. Babcia się grzebie.
Poszła. A, nic tu ciekawego nie widzę. Mamy z jedno aluminium tylko. No i to chyba wszystko. A, tam nic nie ma. Okej, spływamy stąd. No nie, znalazłem tu jeszcze jedną, zobaczcie. Tutaj piętnastkę. O. 15 centów do nietypowych idzie. No, moi drodzy, chyba dzisiaj nie będę nagrywał tyle, bo wiatr straszny wieje. Tu znowu znalazłem taką wygniecioną, zobaczcie. Jadę tam jeszcze kawałek dalej i już padał deszcz. Chyba przerwę to i jutro nakręcę do końca. Dzisiaj jest czwartek i zrobię później od piątku taki maraton. Piątek, sobota, niedziela. Trzy razy zbieranie. No i tutaj kolejna. Proszę bardzo. No i tu znowu jedna. Tak się to zbiera. <laughs> Mam w ciągu 5 minut prawie 1 euro. Bo ale wiatr. Według planu miałem dzisiaj kosić trawę, nie? Ale pogoda pokrzyżowała mi plany niestety. Tu zobaczcie. Piętnastka i 25. No, jutro chyba dokończę, moi drodzy. Teraz idę na zakupy. A jak jutro albo dzisiaj wieczorem, jak się rozpogodzi, to może jeszcze dzisiaj wieczorem coś pojadę na łowy. Tam już nic nie ma. Na razie. Dzień dobry, widzowie. Piątek, 26 września. Taka robota dzisiaj. O. Maszyna do koszenia mi się spieprzyła. Ta duża. Dzisiaj takim gratem robię. <laughs> Potrzebuję dwa razy dłużej. Powiem wam, widzowie, że jeszcze tak długo trawnika nie kosiłem. Idzie to jak krew z nosa, zobaczcie. <coughs> Myślę, że za godzinę będę gotowy. <laughs> A dzisiaj sobie znowu zobaczymy, co tu jest. Zobaczcie. Szklana piętnastka, 15 centów. Tu mamy 25 znowu dzisiaj. Będę to musiał oddać tam w tym, znowu w tym drugim sklepie. Tu znowu 15. Codziennie tak możecie tu wyciągać. O. Tu zobaczcie, z Lidla. Też 25. Tu mamy 50, 80. Tutaj też z Lidla 25. A tu kolejna piętnastka. Szkoda, że rękawiczki nie mam. Tam w środku też coś jest. Zobaczcie. Piętnastka. Wszystko do oddania tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery razy 15 i 3 razy 25. Tak, moi drodzy, ja teraz jadę do domu zrobić sobie coś na obiad. Tutaj w tym sklepie zobaczcie, co znowu znalazłem. Dwie puchy po Veltinsie po 25 i jedną taką wygniecioną. Teraz jadę po te graty do domu, które znalazłem wczoraj i przedwczoraj. Pojeździmy jeszcze trochę tu po okolicy i pojadę oddać to do automatu. No i jeszcze wracam do domu, nie? Zobaczcie. Szkoda, że rękawiczek nie mam. Będę musiał to tak wyciągnąć. Tam 3 i tutaj 3. Ładuję to do sakwy i jedziemy. Przepraszam bardzo widzowie, ale ten filmik będzie znowu dzisiaj taki łatany. Muszę teraz jechać w 3 miejsca, żeby oddać te wszystkie znajdki. Muszę najpierw jechać do Lidla, a później zobaczycie. Tak, jestem w Lidlu. Przy Lidlu jestem. Tutaj te puchy naprostowałem. Sami widzieliście, widzowie, w tym tygodniu nie było czasu, żeby nagrywać jakieś filmiki, ani żeby je wrzucić. Nie było czasu po prostu. Zobaczymy, co to z tym będzie. Tutaj mam też taką podróbę. Zobaczymy, czy to wejdzie. I tutaj jest jeszcze jeden gabaryt. Idziemy.
Najpierw ta. Nie bierze. Nie bierze. Muszę to naciągnąć. Jest. Bierze. 4,50 mi tu przyjęło. Za 4,50. A 3 muszę oddać gdzie indziej. Nie chciało mi tego przyjąć po prostu tutaj. Nie wiem, co tu jest grane w tym Lidlu. Mam 3 takie. Tutaj mam te nietypowe piętnastki. W plecaku też mam piętnastki nietypowe. Tutaj mam piętnastki. Dobra, jedziemy dalej. A, idę odebrać te 4,50 tutaj. Albo na jutro zostawię. Na jutro zostawię. Szkoda czasu. Jedziemy teraz dalej. Teraz jadę, moi drodzy, 200 metrów dalej. Tam jest ten sklep. Tam mi też oczywiście wszystkiego nie przyjmie, nie? Będę musiał jechać jeszcze pół kilometra dalej, do trzeciego. Ale tutaj zrzucę. O, facet. Dobra, tak, zobaczymy, co mi tu przyjmie. Mam też taką tutaj. Pierwszy raz chyba. Też 15 centów. Jak nie przyjmie jej tutaj, to w tym ostatnim na pewno ją weźmie. Idziemy teraz tutaj. Jeszcze tu po krzaczkach sobie poszukam. Jak zwykle. Lecimy. Wzięło. Wzięło tą pierwszą. Elegancko. O, muszę jechać do tego drugiego niestety. Mann, Mann, Mann. Nee, das geht nicht. Muss ich woanders abgeben.
Nee, muss ein bisschen hin und her machen.
Habe ich schon versucht bei Lidl. Geht nicht. No. On mi będzie gadał, jak się wrzuca.
1,85, moi drodzy. 7, 7 po 15 i 10 po 8. Już jest późno. Widzicie tu 26, 9. 1,85, tam 4,50. Teraz jedziemy do tego ostatniego. Tak. Tu jest najlepszy skup. Moi drodzy. Najlepszy skup. Tu nie ma automatów. Tu po prostu przyjmuje człowiek i jest wszystko ok. Zaraz wam pokażę. Tu mam te. Tu mam te. Po 25. Tu mam po 15. Wszystko wkłada do skrzynek sam. I tutaj mam 3 po 15 jeszcze. Takie litrowe. To jest też po 15, plastikowa. Hallo. Die 15er hier. Hier ist auch noch eine. Die auch noch? Oh, wo, die beiden auch noch, ne? Oder?
Ja, weiß ich nicht, was sie da alle drin haben.
Ja, die anderen sind für 25. Und vier Stück habe ich noch hier. Alles rein?
Ja.
Dankeschön. Ich hol mir was. Tak, tutaj mamy 2,65 za 4 po 25 i 11 po 15. Tak to wygląda. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do kolejnego. Tak, zgarnąłem pieniądze i sobie jeszcze kupiłem takie coś. O, dwie takie. Dwie butelki takiego Einbecher. 6,5. 50 centów. <laughs> Ale to są 0,33, nie? A chyba tu jakiś drucik znalazłem. O, tutaj zobaczcie.
Fajny drucik. O. Aż tyle tego. O, jeszcze tam zobaczę do środka. Nie, to wszystko. Tylko ten drucik.